Jestem zastępcą prezesa Tomaszowskiego Klubu Hodowców Gołębi Wysokolotnych, bo w tym roku zmieniliśmy nazwę. Pokazać, co mamy dzisiaj do zaprezentowania na wystawie gołębi wysokolotnych zamojskich. Nie jakieś gołębi tomaszowskich, tylko po prostu gołębie wysokolotne. Są, jest to dorobek hodowców, którzy są zrzeszeni w klubie tomaszowskim. Prezentujemy różne gołąbki, różne rasy. Mamy gołębie wolno latające, gołębie normalne zamojskie, wysokolotne, różne barwy. Jest też część gołąbków o krótkodziobych, którzy wymaga, które wymagają bardzo dużo pracy. No niestety klub nasz nie zrzesza tylko gołębi wysokolotnych, ale wszystkie rasy gołębi zamojskich, bo nie, każdy hodowca trzyma i prezentuje to, co posiada w swoich gołębnikach. Wystawa rozpoczęła się o godzinie ósmej. Policzymy jakieś dosyć du- duże grono zwiedzających. Myślę, że o godzinie piętnastej y, powinniśmy zamknąć tę wystawę. Wystawa jest sponsorowana przez Starostwo Powiatowe. Również Urząd Miasta udostępnił nam halę sportową, którą w tej chwili prezentujemy, w której prezentujemy tutaj wszystkie nasze gołąbki.
Rozumiem tak, o co mi chodzi, nie? Ja tam nie, broń Boże, nie mówię, że te są złe, czy tamte są złe, tylko jako jak
Gołębie, ja pamiętam, jak gołębie zawsze miałem na nie
Gruby.
Było
Się wzięło
Tak.
Papion było gołębia grube.
Wysokolotne.
Ważne.
Mieszkał jeszcze, był młody, podstawówki. Miał
Normalny rogowy.
Interesuje, trzeba iść. Same okazy, nie?
To już się znacie.
Pomachaj na tą kamerę ładnie.
I trzecie miejsce. Z tej przyczyny proszę kolegę Mirka Bokały nie ma. Kolegę Waldemara Kawkę i kolegę Mirka Łopuńskiego podejście tutaj do stołu. A kolegę Kazimierza Wereszczaka, prezesa Tomaszowskiego Klubu Hodowców Gołębi i wicestarostę tomaszowskiego e, pana Jarka Korzenia o wręczenia pucharów. Drugie miejsce wśród gołębi starszych kolega Waldemar Kawka. I trzecie miejsce kolega Mirosław Łopuszyński. Teraz następne y, będą wręczane puchary dla kolegów, którzy uzyskali w drużynowych lotach najlepsze miejsce. Pierwsze miejsce zajął kolega Mirosław Łopuszyński. Proszę kolegę podejście. Drugie miejsce zdobył kolega Janusz Bukała, ale go nie ma. Nie. I trzecie miejsce zdobył Jarosław Szczepan. Szczepaniuk, proszę. Wśród gołębi młodych pierwsze miejsce w najlepszym lotniku zdobył kolega Mirosław Łopuszyński. Trzeba pogratulować, bo gołąb ten mu wylatał dziewięć godzin i dziesięć minut. Gratulacje. Drugie miejsce, drugie miejsce również kolega Mirosław Łopuszyński z czasem sześć godzin dwadzieścia cztery minuty. I trzecie miejsce kolega Jarosław Szczepaniuk z czasem sześć godzin i szesnaście minut.
Wśród gołębi młodych czas lotu stada. Pierwsze miejsce Mirosław Popuszyński, sześć godzin czterdzieści trzy minuty. Drugie miejsce Jarosław Szczepaniuk, sześć godzin piętnaście minut. I trzecie miejsce Jarosław Maryńczak, którego nie ma, to upoważnił kolega Jarosław Szczepaniuka, żeby odebrał puchar.
W dwa tysiące dwudziestym trzecim zdobyłem pierwsze miejsce gołębiami starymi. Czas stada pięć godzin pięćdziesiąt siedem minut. Później y, gołębiami młodymi czas lotu sześć godzin czterdzieści trzy minuty, dwudziestego dziewiątego zero dziewiątego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Teraz. Najlepszy lotnik gołębie młode dziewięć godzin dziesięć minut, dwudziestego dziewiątego zero dziewiątego też dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Y, najlepszy lotnik gołębie młode to y, czas lotu sześć godzin dwadzieścia cztery minuty, y, dnia dziesiątego zero dziewiątego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. I najlepszy lotnik gołębie dorosłe y, sześć godzin cztery minuty. Ogólnie z lotów dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku jestem zadowolony, ponieważ zdobyłem wszystkie pierwsze miejsca. Także pozdrawiam.
W Związku Tomaszowskim jestem od dwa tysiące czternastego roku i przeważnie co roku, co drugi rok robię loty. Żyję tymi gołębiami wysokolotnymi. Dla mnie gołąb musi latać, jak nie lata, to jest eliminowany ze stada. Najlepsze y, lotniki y, są zamykane do rozpłodu. Po tych gołębiach chowam młode. Młode wszystkie są u mnie puszczane, latane. Y, no i wybieram najlepsze i robimy lot. Zgłaszam taki lot do tomaszowskiego klubu, kierownikowi lotu i robimy lot. Loty różnie wychodzą, to zależy, jedne lepiej, drugie gorzej, no ale kto nie próbuje, ten nie zdobywa pucharów. Y, tutaj mamy gołąbki y, rabosiwe, siwy samczyk białolota jest, mamy też y, grochowe, czy fursy tak zwane. Jest w locie, brały udział dwie samiczki tutaj w tym roku, zdobyły puchar, to jest najlepszy lotnik.
sześć piętnaście wylatało mi, yy, trzy gołąbki sześć piętnaście, najlepszy lotnik sześć szesnaście. Także no, ten rok, nie wliczając strat, bo drapieżników jest bardzo dużo, jastrzębie, sokoły, no i warunki pogodowe, wiadomo, nie, jakaś chmura, jakieś różne takie y, losowe sytuacje. Także strat jest dużo, ale no, można nazw- zaliczyć ten rok do udanych.
Samiec?
Szydełko. Ładny gołąb.
Czyściutka ładna.
Nie, to nie.
Ma być ładny boki, bo potem będą takie młode wiedli, to...
Sprzedaje pan też pawiki?
Sprzedajemy.
Na wizji. Będziemy na wizji. pięćdziesiąt?
No ładne gołąb.
Trzeba jednocześnie przeprowadzić. Edziu, nadawaj troszkę.
Tak.
A gdzie to było? Tutaj, tak.
No.
Wiedzą, że jakiś haracz tu.
Co, dać tego?
Samczyk.
Pana dziwki?
Tak, tutaj.
Tak może wezmę ją. Tak.
Ile taki?
Pięć dych ceni. I głupi sam się. To twój?
Nie. Bardzo ładny. I niedrogi.
Ile? U nas z Warszawy przywiózł facet takie kurwa z tymi siwymi łódkami. Facetowi przy... Nie.
Już teraz może ci wystarczy tych ramek. Już tak. Ale tam, tamte parę starych kupię. To szkoda.
I myślę, że na, na to, co do tej pory mieliśmy okazję zobaczyć, co było zwiedzających, to wystawa spełniła swoje zadanie. Jest duża ilość osób, które są zadowolone. Był przy okazji otwarty mały bazarek z handlem, z handlem, też było dosyć duże zainteresowanie. Dużo gołąbków wyjechało w innych klatkach oczywiście, nie tylko pozostałe, także wszyscy powinni być zadowoleni. I myślę, że trzeba zaprosić następnych hodowców i zwiedzających na, na wystawę plenerową, którą myślę, że Tomaszowski Klub zorganizuje znowu w lecie na y, parkingu, który był organizowany w zeszłym roku.